Wysłuchaliśmy perspektyw globalnych. No nie da się ukryć, że Europa Środkowo-Wschodnia jest częścią tego niestabilnego świata i w związku z tym w znacznej mierze to, co pan Yves Zlotowski mówił do tej pory, przekłada się na nasze perspektywy i dobre, i złe strony. Znaczy w pewnym sensie można powiedzieć, Europa jest środkowa jest oczywiście z różnicami między krajami, ale powiedzmy w 90% zależna od tego, co się dzieje w zachodniej Europie i w świecie zachodnim, w 10% od tego, co się dzieje na wschód. Są kraje oczywiście bardziej wystawione. Czyli mieliśmy, tak naprawdę mamy dwie wiadomości. Dobra wiadomość, świat zachodni wydaje się rzeczywiście mieć przed sobą niezły rok, lepszy niż ten, który minął, już dwa ostatnie, zwłaszcza Europa po 2 latach recesji. Natomiast na wschodzie no, jest bardzo, bardzo wiele w ogóle pytań, znaków zapytania. Tak naprawdę to jest troszkę wróżenie z fusów w tym momencie, bo nie wiemy wcale, czy kryzys rosyjsko-ukraiński się rzeczywiście skończył, czy trwa, znaczy trwa na pewno, ale czy się zacznie raczej uspokajać, czy się będzie pogłębiać nawet w ciągu najbliższych tygodni, są wszystko niewiadome. No więc musicie Państwo również się zgodzić z tym, że cokolwiek mówimy na ten temat, to jest pewnie jakiś scenariusz bazujący na tym, co się dzieje dzisiaj. No jak rozumiem, również u pana Złotowskiego był to scenariusz no, zakładający, że nic strasznego już się więcej nie stanie, że co się najgorsze miało stać, to już się stało. No, gdybyśmy oczywiście sobie wyobrażali katastroficzne scenariusze, no to niestety to wszystko wygląda znacznie gorzej, ale trzymajmy się w tej chwili tego, również ja będę się tego trzymać, dlatego że trzeba bacznie obserwować, co się dzieje, natomiast no rzeczywiście dzisiaj nie bardzo mamy powód zachowywać się inaczej niż zakładać jednak, że mamy do czynienia z pewną grą, w której uczestniczą ludzie rozsądni, ponieważ na dalszej eskalacji tej gry w sensie gospodarczym wszyscy by tracili, a zwłaszcza główni gracze, czyli na przykład Rosja. Więc rozsądne wydaje się założenie, że eskalacji dalszej raczej nie będzie. Z tym, że jak Państwo wiecie, rozsądne założenia czasem się nie sprawdzają i założenia o rozsądku graczy. Także to są rzeczy, które trzeba niestety będzie stale obserwować. Przechodząc do Europy Środkowej i Wschodniej, ja oczywiście mogę tylko zacząć przypomnieć, że właściwie usłyszeliśmy już o perspektywach Europy Zachodniej, no przede wszystkim, bo dla regionu nawet nie tyle Stany są ważne, co Europa Zachodnia i no to jest pewnie, wydaje się rzeczywiście to wszystko pewne, nawet o ile pamiętam niektóre ze wskaźników pewności konsumentów w Niemczech za zeszły miesiąc są najwyższe od kilku lat obserwowane. Także no to ożywienie w zachodniej Europie wydaje się być pewne. Jeśli nie będzie jakiejś katastrofy rzeczywiście na świecie politycznej, to wydaje się, że rzeczywiście możemy powiedzieć, Zachód jest tym mocnym filarem, te związki z zachodnią Europą, na którym mogą sobie opierać swój rozwój w tej chwili kraje Europy Środkowo-Wschodniej. I chciałem Państwu tylko przypomnieć jedną rzecz. Ja tutaj zrobiłem taką i będzie parę slajdów, które będą używały tej samej selekcji krajów Europy Środkowo-Wschodniej, no bo jest tutaj wiele gospodarek niedużych bardzo, które no, jakby wszystkie pokazywać, to się wykres robi bardzo nieczytelny, no więc jest tutaj, wybrane są gospodarki najważniejsze, łącznie z Ukrainą, Rosją oraz Turcją, które są jednak ważnym punktem odniesienia. Francja jest dodana jako pewien punkt odniesienia zachodniej Europy. Francja prawie we wszystkim lokuje się dość dokładnie pośrodku Europy Zachodniej, pośrodku strefy euro, gdzieś między Niemcami. Na pytanie pana Iwa Złotowskiego, czy traktujemy Francję za południe Europy, czy nie. Właśnie gdzieś tak dokładnie w pół drogi między Niemcami a Hiszpanią. A krajem południa. Część problemów jest ta, a jednocześnie część mocy gospodarczej jest taka jak w Niemczech, więc to jest dobry, dobry wskaźnik średniej europejskiej, zachodnioeuropejskiej. Dobrze, więc pewna rzecz, którą trzeba sobie przypomnieć, zanim zaczniemy mówić o sytuacji, to jest to, że kraje Europy Środkowo-Wschodniej są cały czas relatywnie ubogie, to według bieżących kursów walutowych różnica w stosunku do Francji wygląda tak, czyli powiedzmy, że nawet te kraje najlepiej sobie radzące poziom dochodu według bieżących kursów mają na poziomie no między powiedzmy 30% a 50-60% poziomu zachodnioeuropejskiego. No, z tym, że to jest smutne dla nas z punktu widzenia naszego poziomu życia, natomiast to jest oczywiście ta fundamentalna przewaga konkurencyjna Europy Środkowej, dzięki której od kilku lat Europa Środkowa korzysta przede wszystkim na rozszerzeniu Unii Europejskiej, że zaczęła korzystać tak naprawdę zanim formalnie rozszerzenie nastąpiło. W pewnym sensie można powiedzieć, że jeśli sobie wyobrazić taką wagę, na którą z jednej strony kładziemy to, co jest atrakcyjne dla wzrostu gospodarczego w Europie Środkowo-Wschodniej, na drugiej stronie to, co jest niedobre czy pasywa, no to oczywiście, że mamy wiele rzeczy tutaj niedobrych. Infrastrukturę, instytucje, funkcjonowanie instytucji publicznych, czy w gruncie rzeczy spuścizna po komunizmie. Natomiast no jednak generalnie mamy ten koszt pracy, który powoduje, że od lat to przeważa, co daje oczywiście fundamentalną taką przewagę konkurencyjną Europie Środkowo-Wschodniej, zwłaszcza w momencie, kiedy się dostaje do środka Unii, kiedy właściwie znikają bariery dla przewozu. I to jest ten dodatkowy mechanizm wzrostu, który rzeczywiście, wzrostu i zmniejszania różnic, który rzeczywiście działał. On działał również w czasie kryzysu.
I działa cały czas i będzie działać jeszcze przez wiele lat, chociaż oczywiście to jest taki mechanizm, im więcej ma się powodzenia w zakresie wzrostu gospodarczego i wzrostu płac, no to tym słabiej oddziałuje ten mechanizm konkurencji wzrostowej. Co nie oznacza, że kraje Europy Środkowej nie były ciężko dotknięte przez kryzys, mimo że teoretycznie powinny korzystać w każdej sytuacji, w warunkach wzrostu gospodarczego i w warunkach kryzysu. To jest to, co się stało w ciągu minionych, czy tak jak PKB zmieniał się w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, tej wybranej grupie, kraje bałtyckie ja złączyłem, jak Państwo zobaczycie, w jedną grupę. No widać, że tutaj są tak naprawdę różne historie. No jest Polska, Słowacja, Rosja, które radziły sobie naprawdę dobrze, czy no my jesteśmy w Polsce szczególnie dumni z Polski, no ale już nawet nie zmieniam. W przypadku Polski, Słowacji, no to jest cały czas korzystanie z tej przewagi konkurencyjnej, fundamentalnej, przy jednocześnie niepopełnieniu jakichś straszliwych błędów w polityce finansowej, które jednak doprowadziły do ciężkiego kryzysu w wielu krajach naszego regionu. Rosja to jest inna sprawa, to jest korzystanie z boomu surowcowego i z pozycji Rosji jako dostawcy surowców. Dalej mamy Rumunię, Bułgarię, Czechy, kraje, które no w sumie nie odnotowały dużego wzrostu w ciągu minionych 6 lat, ale wyniki no, są jednak nad kreską. I dalej mamy grupę krajów, które jednak zostały bardzo ciężko doświadczone: Słowenia, Chorwacja, kraje bałtyckie, Węgry, Ukraina, przy czym zazwyczaj chodziło o ten pierwszy potężny spadek, który został odnotowany, najsilniejszy w krajach bałtyckich, ale również na Ukrainie. I znowuż dlaczego? No głównie z powodu błędów. Znaczy można mieć największe nawet przewagi. I to ja mówię o tym dlatego, że to jest pewien punkt wyjścia do tego, co będę mówić na temat perspektyw w najbliższym okresie krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Można mieć najwspanialsze fundamenty konkurencyjności typu tańszej pracy przy jednocześnie no, z grubsza zapewnieniu, czy w większym bądź mniejszym stopniu warunków inwestowania zbliżonych do zachodniej Europy, znaczy zbliżonych w sensie nie różniących się jakoś dramatycznie, no jednocześnie oczywiście poważne błędy w polityce finansowej, przy czym nie chodzi tutaj tylko o politykę rządu w sensie długu publicznego, deficytu, chodzi również o zadłużanie się sektora prywatnego, który no, proces nadmiernego zadłużania się też w jakiś sposób obciąża politykę kraju, który w polityce choćby regulacyjnej nie reagował na to. To jest na przykład, to jest choćby przykład krajów bałtyckich, które nie reagowały na no, wyraźne, gołym okiem na gigantyczne zadłużanie się sektora prywatnego w latach poprzedzających kryzys. No i potem oczywiście doszło do załamania. Także z jednej strony te kraje mają swoją przewagę konkurencyjną, cały czas powinny sobie radzić lepiej niż zachodnia Europa, z drugiej strony są wystawione jednak na Wahania przede wszystkim finansowe na świecie. Są to rynki rozwijające się, są to emerging markets. I błędy popełnione czasem mogą powodować bardzo, bardzo ciężkie konsekwencje. No, mówiąc najkrócej, to na ile kraj ciężko został doświadczony przez kryzys w dotychczasowych 6 latach, no to głównie zależało od tego, na ile ciężkie, na ile twarde dostosowanie musiał przeprowadzić, ograniczając swoją ekspozycję na zagraniczny kapitał, przede wszystkim zmniejszając deficyt obrotów bieżących. No więc, jak Państwo widzą, niektóre kraje zdołały to robić w sposób bardziej płynny, z mniejszymi stratami, inne z większymi, ale generalnie rzecz biorąc wszędzie w regionie, poza Ukrainą, ale Ukraina to jest osobna historia oczywiście, to co się stało na Ukrainie, i poza Turcją, która z tego powodu jest dość niepokojącym krajem. Wszystkie inne jednak zdecydowanie zmniejszyły swoją ekspozycję na... No Rosja oczywiście też jest innym przypadkiem, Rosja ma zawsze nadwyżkę, ale zmniejszyły znacznie swoją ekspozycję na finansowanie zagraniczne. Jeśli trzeba by to było przeprowadzać w sposób niezwykle gwałtowny, kraje bałtyckie musiały w krótkim czasie z minus 15% przeciętnie do zera praktycznie zmienić, no to to mogło powodować, to można osiągnąć przez wewnętrzną dewaluację, ale to powoduje potężny kryzys finansowy. Mimo wszystko, nawet biorąc pod uwagę ten netto efekt z jednej strony szybszego wzrostu, czy fundamentalnie szybszego wzrostu niż w zachodniej Europie, to jest pewien efekt przesuwania produkcji tak naprawdę z zachodniej Europy do Europy Środkowej i Wschodniej. A z drugiej strony, biorąc pod uwagę kłopoty, które się pojawiały, które dla niektórych krajów były bardzo bolesne, i tak jeśli popatrzymy na cały okres ostatniej dekady, to i tak okazuje się, że poza krajami, które dramatycznie źle sobie radziły, jeśli chodzi o zadłużenie, w zasadzie Europa Środkowo-Wschodnia rozwijała się zdecydowanie szybciej niż zachodnia. Kraje bałtyckie, które doznały strasznego załamania w ciągu 2 lat pierwszych kryzysu, no per saldo i tak rozwijają się w ciągu dekady w tempie prawie 4%, czyli no, znacznie wyżej niż ten 1% typowy dla zachodniej Europy. Jedynie kraje, które rzeczywiście dopuściły do ciężkiego wzrostu zadłużenia, a jednocześnie nie przeprowadziły tak radykalnej operacji ozdrowieńczej jak kraje bałtyckie, są cały czas w dużych kłopotach. To są Węgry, to jest Słowenia. No dzisiaj Słowenia jest pewnie najbardziej krajem, ale to jest Chorwacja również. No dobrze, jeśli tak, no to pada pytanie w tym momencie, no to jakie są perspektywy w ciągu najbliższego roku, przy wszystkich niewiadomych, które przed nami, roku czy 2 lat. No najpierw trzeba sobie przypomnieć, co się stało w ciągu minionych 2 lat. To jest mapa wzrostu gospodarczego w całej Europie.
To wzrost skumulowany za 2 lata. Tu zieleń jest trochę myląca, bo zieleń oznacza tylko wzrost. Szybkiego wzrostu nie było nigdzie tak naprawdę. Jeśli mówimy, że ponad 4% wzrostu jest już takim mocno zielonym kolorem, pamiętajmy, to jest za 2 lata skumulowane. Polska jest dość zielona, ale za 2 lata mieliśmy gdzieś poniżej 4% wzrostu, no 3,5, no przypomnijcie sobie Państwo, że jeszcze nie tak dawno w ciągu jednego roku potrafiliśmy mieć 2 razy więcej wzrostu niż teraz przez 2 lata, no więc to wszystko jest względne oczywiście. Natomiast generalnie rzecz biorąc, no dość wyraźnie widać, jak się rozłożyły problemy w Europie w ciągu minionych 2 lat. Ta recesja, którą tak naprawdę ściągnęły zachodnią Europę kraje południa przez swoje nadmierne zadłużenie i publiczne, i prywatne, bo historie są różne. Tutaj różna jest historia Hiszpanii, inna różna jest historia Grecji pod tym względem na przykład. To wszystko spowodowało stopniowe wyhamowanie wzrostu również w reszcie strefy euro, również przyhamowanie wzrostu w Niemczech. Jeśli nałożyć na to ogniska tak naprawdę, gdzie największe mieliśmy problemy z zadłużeniem, no to są te kraje. No więc widać dość wyraźnie, że tak naprawdę to ci, którzy byli odlegli od tego południa i zachodu Europy, no radzili sobie po prostu lepiej, niezależnie od wszystkich jakichś specyficznych rzeczy, które w danym kraju mogły występować. No, Czechy są przypadkiem kraju, który jednak okazał się mieć swój przemysł tak silnie zależny od eksportu, który akurat w tych dziedzinach, w których Czechy są wyspecjalizowane, spadł, również zaznały recesji. No, a sąsiednia Słowacja, również niezwykle uzależniona od eksportu, no akurat miała szczęście, że w tych dziedzinach spadki nie były tak mocne i Słowacja utrzymała całkiem przyzwoite tempo wzrostu. Więc między krajami tutaj są dość spore różnice, ale generalnie rzecz biorąc nie mam wątpliwości, że te minione 2 lata to był przede wszystkim efekt tego, co się działo w Europie Południowej i Zachodniej. I teraz tak, prognozy tak naprawdę, którymi w tej chwili operujemy i które wszyscy jeszcze używają i które ja również pokażę, są prognozy robione gdzieś jesienią 2013 roku. Ostatnie prognozy Funduszu Walutowego na przykład są chyba z października 2013 roku. Co więcej, myślę, do tej pory moja przynajmniej ocena, patrzę na to, co się na przykład w Polsce dzieje, to tak naprawdę nikt jeszcze się nie odważył zmienić prognoz. Znaczy wszyscy mówią na prognozy, patrzmy ostrożnie, bo wiele się może zdarzyć, ale jeszcze wszyscy mówią, no jeśli nic się wielkiego nie zdarzy, to fundamentalnie nie zmieniamy naszych poglądów. Natomiast oczywiście zdajmy sobie sprawę z tego, że te prognozy już są w znacznej mierze nieaktualne. Świat w roku, czy Europa Środkowo-Wschodnia w latach 2014-15 prognozy wyglądały, przepraszam, to jest na lata 14-15, nie 13-15, wyglądały tak, no właściwie tylko jeden kraj, Słowenia, który ma swój ciężki kryzys bankowy czy zadłużeniowy, Była w sytuacji trudnej, natomiast gdzie indziej mieliśmy do czynienia ze wzrostem przyspieszającym. Mapa prognoz, która, no właśnie moja, jeszcze była aktualna w styczniu pewnie, czy na początku lutego tego roku. Ja nie mówię, że ona się zupełnie zdezaktualizowała, ale dzisiaj wiemy, że to jest wiele znaków zapytania, krótko mówiąc. Otóż ta mapa, o której będę za chwilę jeszcze wspominać, otóż ta mapa prognoz no, wyraźnie mówiła, mamy w Europie z powrotem wzrost. Zachodnia Europa, no, poza Hiszpanią, Holandią, które jeszcze radzą sobie tak sobie, no ale jednak wychodzi na plus. Ten plus czasem jest nieduży, czasem jest większy, ale generalnie rzecz biorąc mamy do czynienia ze wzrostem między 0 a 2%, co z punktu widzenia zachodnioeuropejskiego jest zupełnie przyzwoitym wynikiem i z punktu widzenia naszego eksportu jest bardzo przyzwoite, zwłaszcza że najsilniej rozwijającą się częścią Europy według prognoz są jednak Niemcy, czyli zachodniej Europy, czyli kraje najbliższe nam i najbardziej z nami związane. We wschodzie Europy mówiono, no tak, no Słowenia ma oczywiście problemy, już nie mówię o Cyprze, który tutaj też jest problemem, ale generalnie rzecz biorąc kraje Europy Środkowej, Wschodniej powinny przyspieszać swój rozwój. Tym razem już rzeczywiście to jest prognoza na jeden rok, czyli jeśli mówimy 4%, no to już rzeczywiście jest przyzwoite tempo wzrostu, to nie jest 2 lat wzrost. Także te prognozy nie wyglądały naprawdę źle. Natomiast niestety stały się rzeczy nowe do kłopotów finansowych, o których wiedzieliśmy również na Ukrainie, doszły potem problemy polityczne. No tak naprawdę Ukraina, niezależnie, gdyby nawet nie było sprawy krymskiej, no to nie było wątpliwości, że Ukraina ze względu nawet na pewien bałagan, który wywołany przez wewnętrzne problemy, Ukraina z całą pewnością znajdzie się w recesji. No to było wiadomo nawet zanim się zaczęło cokolwiek dziać na granicach zewnętrznych Ukrainy. Natomiast od czasu, kiedy Rosja zaczęła swoje polityczne gry prowadzić, no to równocześnie zaczęto jednak generalnie uważać, że w Rosji również sytuacja zaczyna wyglądać znacznie gorzej perspektywy niż do tej pory, nie zakładając żadnych katastrofalnych dalej politycznych działań. No jednak wczorajsze prognozy Banku Światowego mówią o tym, że ten 1%, o którym wszyscy mówili już po zmniejszeniu dla Rosji wzrostu oczekiwanego, to jest jednak scenariusz obciążony cały czas ogromnymi ryzykami i tak naprawdę Bank Światowy mówi cały czas podstawowy scenariusz to jest 1% wzrostu, ale przy dzisiejszym, według stanu dzisiejszego, przy złym ułożeniu się spraw może to być również 2% spadku. Czyli ewidentnie to wyhamowywanie wzrostu rosyjskiego jest czymś, co już widać, podobnie jak Ucieczkę kapitału, wprawdzie nie ma jeszcze rzeczywiście danych, ale jakieś tam szacunki Ministerstwa Rosyjskiego Finansów mówią o kilkudziesięciu miliardach dolarów, które już uciekły z Rosji. Tym razem mówimy rzeczywiście o ucieczce kapitału ewidentnie, 80-70 miliardów w ciągu minionego miesiąca. No to jest wyraźnie, to nie jest po prostu spłacanie długów, to jest rzeczywiście prawdopodobnie ucieczka części kapitału, który no jednak wystraszył się najwyraźniej tego, co się w Rosji dzieje. Notabene kapitału pewnie rosyjskiego, wcale nie zagranicznego. No ale to wszystko oczywiście pogarsza sytuację wokół Rosji. To jest dodatkowy czynnik ryzyka, którego tutaj nie uwzględniłem, no to jest jednak Turcja, która, powiedziałem tak, no w tej chwili zniknęła, na początku roku zaczęło być już dość głośno o tym, że Turcja jest krajem, który no finansowo jednak ma swoje dość poważne problemy. Turcja ma nadmierną ekspozycję na zagraniczne finansowanie. Pogorszenie nastrojów inwestorskich może w Turcji wywołać bardzo poważne kłopoty. No, dzisiaj Turcja zniknęła trochę z pierwszych stron gazet, bo dzisiaj się zajmujemy Ukrainą i Rosją, no ale jednak to zagrożenie tureckie jest poważne. I teraz, jeśli Państwo patrzycie na to, no to trzeba powiedzieć coś takiego. Jeśli minione 2 lata środkowa Europa była w dobrej sytuacji, bo byliśmy daleko od tych źródeł ognia, no to tym razem niestety, jeśli dodać zwłaszcza jeszcze Turcję, która z kolei podgrzewa Bałkany mocno, czyli tę południową część nowych krajów członkowskich Unii, no to tym razem niestety ogniska są bardzo bliskie. Póki co my ich jeszcze nie odczuwamy. No to jest pytanie, na ile mocno je odczujemy. Jest wiele czynników ryzyka. Oczywiście pierwszy czynnik ryzyka to jest ryzyko polityczne. Już powiedziałem, nie chcę ciągnąć, no bo można sobie to wyobrazić oczywiście tyle scenariuszy bardzo czarnych, które jeszcze pewnie miesiąc temu nie przychodziłyby do głowy, no dzisiaj już przychodzą. Ale proponuję, żebyśmy dzisiaj na roboczo założyli, że te czarne scenariusze się jednak nie. No jeśli nie będą realizować czarne scenariusze, to oczywiście to wszystko trzeba przepisać na nowe, jeśli chodzi o Europę Środkowo-Wschodnią. Natomiast załóżmy, że mimo wszystko to, co się miało najgorszego stać, już się stało. No to oznacza rzeczywiście recesję pewnie bardzo silną na Ukrainie. Ukraina wprawdzie dostanie pomoc Funduszu Walutowego, to już jest postanowione, ale mimo wszystko jest krajem tak naprawdę w stanie ciężkiego kryzysu finansowego i właściwie bankrutem, korzystającym ze wsparcia funduszu. W Rosji recesja, no więc krótko mówiąc, wszystko wskazuje na to, że eksport do Rosji, który już w Polsce na przykład spadł o 7% w ciągu pierwszych miesięcy roku, no jest narażony na dalszy wyraźny spadek. Eksport na Ukrainę, no to trzeba się liczyć z tym, że tam może być załamanie nawet bardzo, bardzo silne. No więc pytanie, jaka jest ekspozycja poszczególnych krajów na Europie Środkowo-Wschodniej na wydarzenia na Ukrainie, w Rosji? Ona jest różna, zależy od dwóch rzeczy, na ile ważna jest Rosja, Ukraina, ile ważnym są partnerem handlowym i tutaj na przykład Polska jest w sytuacji większego zaangażowania, czy większego procentu eksportu tam idącego niż na przykład Węgry, a z drugiej strony ważna jest też rola eksportu w gospodarce, czyli krótko mówiąc, odnosząc wielkość eksportu do Rosji, Ukrainy do PKB, bo to tak naprawdę mówi nam o efekcie wzrostowym prawdopodobnie, uzyskujemy taki obrazek. Ciekawa rzecz jest taka, że cała Europa Środkowa jest mniej więcej podobnie wystawiona na ryzyko. Około 3% eksport z Rosją, Ukrainą to jest około 3%, eksport do Rosji, Ukrainy to jest około 3% PKB. No, tu macie Państwo dość jasną odpowiedź. Jeśli mówimy o tym, że ten eksport będzie niższy na przykład o 10% czy 15%, no to mówimy o 0,5% PKB. No jeśli w Polsce mówiliśmy o wzroście, oczekiwaliśmy wzrostu około 3%, no to cały czas 0,5%, póki mówimy o eksporcie niższym na przykład o 0,3, 0,4% PKB, no to cały czas to nie zagraża jeszcze fundamentom wzrostu, zwłaszcza że wydaje się, że na szczęście nasze sytuacja w zachodniej Europie kształtuje się nieco lepiej niż można było oczekiwać, no jednak to jest waga 9 do 1 mimo wszystko, jeśli chodzi o ekspozycję krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Ciekawe jest to, że i rzecz pewnie mało znana cały czas, że kraje bałtyckie są najbardziej nastawione, cały czas wystawione na ryzyko związane z Rosją. Tam eksport do Rosji stanowi odpowiednio kilkunastu procent PKB. Kraje bałkańskie w znacznie mniejszym stopniu, no ale za to one są wystawione bardzo mocno na ryzyko tureckie z kolei, jeśli coś w Turcji by się stało. Turcji, która sama w sobie nie jest wystawiona bardzo na ryzyko ukraińsko-rosyjskie, poza faktem, że jeśli nastroje wokół Turcji już przed kryzysem były pełne lekkiego zaniepokojenia, no to oczywiście łatwo sobie wyobrazić to, że to, co się dzieje na Ukrainie, w Rosji, negatywnie wpływa na obraz Turcji. Może mieć również tam negatywne konsekwencje. Oczywiście sama Ukraina, Rosja to jest wzajemny ich eksport. No jasne, że dla Ukrainy Rosja jest rynkiem kluczowym. Jakiekolwiek restrykcje rosyjskie na eksport oznaczają ciężką recesję na Ukrainie, o czym już mówiliśmy. No dla Rosji oczywiście w drugą stronę tak nie jest. Jeśli popatrzymy na ekspozycję finansową, no to dla przypomnienia, dług publiczny nie jest w krajach Europy Środkowo-Wschodniej dużym problemem, może poza Węgrami, w jakiejś mierze Słowenią, natomiast dług zagraniczny jest tutaj tak naprawdę tym kluczowym zjawiskiem, na które trzeba zwracać uwagę. Powiedzmy pomniejszono rezerwy walutowe. No i tu widać, że są kraje, które są jednak, znaczy wszystkie kraje są wystawione na dość poważne ryzyko. Dla Francji nie podawałem liczby, bo w przypadku gospodarki emitującej czy współemitującej pieniądz światowy, rezerwowy pieniądz światowy, no to oczywiście nie ma tak naprawdę to większego znaczenia. Czy Francja jest i wielkim dłużnikiem, i wierzycielem świata, no Powiedzmy, że tam w ogóle nie ma co rozpatrywać tego. Natomiast kraje tutaj, przede wszystkim Słowenia, Węgry, Chorwacja są jednak krajami dość poważnie zadłużonymi i to jest oczywiście niebezpieczna rzecz być w tym momencie złapanym na tak dużej ekspozycji. Oczywiście Ukraina, to jest paradoks, Ukraina wcale nie ma najwyższego długu, no ale za to ma najgorszą strukturę długu, to znaczy najwięcej długu krótkookresowego. No to wszystko wynika tak naprawdę z kolejnego slajdu, to znaczy z tego, jak kraje są oceniane przez inwestorów, jakie mają ratingi, pamiętając o tym, że tak naprawdę to ryzyko bankructwa nie grozi temu, kto ma wysoki dług, tylko temu, kto nie ma dostępu do nowego finansowania, nie może tego długu rolować w bezpieczny sposób bądź pozyskiwać. I tutaj oczywiście dla krajów bałtyckich jest to przedział, dlatego że Estonia jest na poziomie A, a Łotwa jest na poziomie BBB, no ale jak Państwo widzicie, tak naprawdę bezpieczny dostęp do finansowania mają nieliczne kraje regionu. Czechy, Słowacja, Polska, no mówię o krajach z ratingiem A, Estonia, natomiast wszyscy inni są w sytuacji gorszej, Węgry trochę gorszej, kraje bałkańskie wyraźnie gorszej, no Ukraina jest po prostu faktycznie w sytuacji bankruta, któremu nikt nie ufa, w związku z tym tylko Fundusz Walutowy jest tym pożyczkodawcą ostatniej instancji, który może pomóc i nie doprowadzić do, tak, czy nie pozwolić na pełne bankructwo Ukrainy. Także jeśli na to wszystko razem popatrzeć, to oczywiście trzeba powiedzieć sobie tak, ja bym powiedział tak. Prognozy optymistyczne dla krajów Europy Środkowej i Wschodniej. Cały czas jestem na dzisiaj skłonny te względnie optymistyczne prognozy wzrostu mniej więcej utrzymać. Oczywiście ze świadomością, że prawdopodobnie one mogą być nieco skorygowane w dół. Na szczęście nasze zachodnia Europa radzi sobie lepiej niż można było spodziewać się. Na wschodzie jest oczywiście, no może jeszcze nie dramat, ale o klasę gorzej niż miało być, ale zważywszy tę relację 9 do 1 wagi dla nas tego, co się dzieje na wschodzie i na zachodzie, no to per saldo cały czas wydaje się, że no poza Słowenią, która ma swój wewnętrzny problem, w zasadzie wzrost jest tutaj, wydaje się być cały czas dość bezpieczny, chyba że wydarzenia rosyjsko-ukraińskie pójdą w jeszcze gorszą stronę niż do tej pory i chyba że Turcja się do tego przyłoży, wówczas oczywiście sytuacja jest gorsza. Najbardziej wystawione na ryzyko to jest oczywiście Ukraina. Kraje bałtyckie, z tym one są dość specyficznymi gospodarkami, pewnie sobie poradzą. Europa Środkowa specjalnie wielkiego ryzyka nie ma. Kraje bałkańskie nie mają, dopóki Turcji nie stałoby się coś złego. Natomiast cały czas problem gospodarek silnie zadłużonych i w taci zadłużonych, a dodatkowo mających niskie zaufanie inwestorów, zaczynając od Ukrainy, ale również Słowacja, Węgry, Chorwacja, to cały czas jest sytuacja krajów, których perspektywy rozwoju mimo wszystko są najgorsze w tym rejonie, które są najbardziej narażone na ryzyko. Dziękuję bardzo.